Siemandero, tutaj Piciopek. Dzisiaj sobie gram w The Break In z moim bratem.
Witam serdecznie.
E, W skrócie chodzi o to w tej grze, że trzeba obrabowywać różne struktury.
Wybuchnie mi w ręce.
Nie gadaj. Eee, czemu na mnie? <laughs> Fajne, fajne. Na początku będziemy sobie obrabowywali jakiś domek albo coś innego. Oj, yy, no to co? Myślę, że tak na piętnaście...
<laughs>
<laughs> Myślę, że tak na piętnaście łapek e, zrobimy sobie kolejny, um, kolejny właśnie film tego typu. Więc jakbyście chcieli, no to...
Możemy na początku zrobić willę.
Dobra, dawaj willa. No, willa jest dużo płatna, nie?
Trudną? Trudną?
No można trudną.
Dobra, to trzeba wyszukać.
Dobra, dobra, dobra.
O, mamy.
O kurde, pięciogwiazdkową?
No.
Dobra, no można i tak.
Tylko pamiętasz, jakie są zasady. Tylko czekaj, itemy trzeba dobre wziąć.
Nie, no ja mam to samo, ja mam to samo.
Skaner. Dobra. To dawaj.
Dobra, więc zaczynajmy tą piękną przygodę. Czemu tu mam drabinę X D? A, bo ja mam, ja wziąłem drabinę ogólnie.
Ja wziąłem też.
Dobra, no to idziemy. Robimy willę, ona jest ciężka.
Dobra, to trzeba drzwi rozwalić.
Aha, no tak, zapomniałem. To, tak dawno to nie grałem. Puk, puk, puk. Dobra. Ja idę się skryć, idę się skryć. Jakby co, to tutaj są lokatorzy tego domu.
Trochę dalej, chodź, tam są kamery, tam są kamery.
No właśnie, są kamery i są lokatorzy tego domu. A właśnie...
I to aż chyba z piątka albo czwórka będzie.
No to...
Ile jesteś, ile kosztujesz?
A może ja cię sprawdzę? Ja nie wziąłem tego do sprawdzania.
Ja, ja będę patrzył obrazy spokojnie. Idą, idą do drzwi.
Oni już byli? Nie, oni wracają.
Albo byli. No i to okno trzeba jeszcze rozwalić tu.
Po co to okno? O! Są, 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 są! Ile to drzewo jest warte? Bierzemy drzewo?
Ciekawe, czy mnie zetniesz młotkiem?
Nie, stary, tym, czekaj. Aha! Mam! Stary, mam! Mam! <laughs> Bierzemy drzewo?
Ja idę po obrazy.
Ile warte?
pięćdziesiąt dolarów. A obrazy?
Nie, drzewo.
pięćdziesiąt, to się nie opłaca. To, to jest ten gościu znowu.
Gra na płomienia. Nie.
Wiesz co, zrób? Nie, nie,
Siema.
Oh shit. Here we go again.
nie wchodź tam, nie wchodź tam. Patrz. Chodź za mną.
Puk, puk, puk. Szyba.
Tu jest kamera, uważaj. Idź po, przy ścianie. Kiedy powiem, uderzysz w te drzwi.
Dobra, nice.
I się, i się schowasz.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Czekaj.
Ile razy mam pukać?
Dawaj.
Dobra. Sorry widzę, że teraz nie mam dźwięku, ale zaraz sobie to ogarniemy, nie? Zaraz sobie to ogarnę.
Dobra, ile są warte? Yy, piętnaście koła, dobra, to tego biorę.
piętnaście koła to mało, stary.
No właśnie nie ma tych najdroższych.
To gdzie, gdzieś muszą być, bo to pięciogwiazdkowe jest jednak, nie?
Dobra, zaraz, po-, zaraz jeszcze raz uderzysz.
Teraz?
Tak, uderz.
To jest kamera.
Mów kiedy uderzysz.
Już?
Już?
Już uderzyłem. Dlatego nie mam dźwięku.
O, szesnaście tysięcy mam. Kolejny.
Um...
Ale to do mnie było, czy do ciebie?
Do mnie chyba, wiesz? Ja sobie już włączyłem dźwięk, widzowie. Może troszeczkę za głośno.
Czekajcie, ja sobie ten...
Okej, git.
Ten.
Nie, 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 nie. Dobra, się trochę ściszę.
Dobra, on, on już chyba tam nie poszedł do tego pokoju. Dobra, możesz przyjść do mnie.
Nie, bo stary, tu jest ziom. Tu ziom jest jakiś.
tysiąc dwieście. tysiąc... O, ale lipa.
Czekaj, idę tam, jestem. Dobra, stary. Lecimy. Na kucaku.
O nie, nie, czekaj.
O kurde. Czekaj, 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 czekaj.
Gdzie on był?
Nie wiem.
E, schyl się. On gdzieś tutaj siedzi. Nie wiem gdzie.
Sorry, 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 sorry. Bierzemy tą przyczepę?
Ciekawe czym.
No rękoma. Patrz.
Patrz, w głównym pokoju jest obraz. A tutaj ten siedzi. Jeden śpi. Dobra, idź od, od, od tyłu znowu w te drzwi, uderz w takim razie. Ja tutaj ten...
Tam jest ziomek chyba, patrz. Tam, tam jest ziomek. Tam jest ziomek, stary.
Drugi wychodzi chyba. Czy nie? Wstał. To idzie od drugiej strony, uderz gdzieś tam. Tylko uważaj na kamery.
Tu jest ziomek.
No to idź od drugiej strony, od drugiej strony. Mogę się... Alert.
Jezu, sorry. Dobra, przynajmniej mamy coś.
Zarąbałem mu kopa.
Dobra, bierz... Bierz co się da, bierz co się nada. Ej, nie ma! Nie ma alertu!
No bo ja go uderzyłem młotkiem.
Ha, dobra.
Ale on zaraz się obudzi.
To uciekaj, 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 uciekaj. Może nie będzie alertu. Może nie będzie pamiętał. Dobrze, chodź do tego.
Ja jeszcze obraz biorę z pokoju i tyle. Najdroższy.
To weź i jeszcze poczekajmy, bo może naprawdę to jest taka okazja, słuchajcie, że może... Może po prostu...
Dobra, nie, nie, nie zamykaj, nie zamykajmy. Może, może wiecie, może policji nie będzie.
A on się ocknął tam, czy on dalej tam leży?
Nawet jak się ocknie, to chyba nie będzie pamiętał.
Ta. On tam znowu przez telefon chyba rozmawia.
No, nie ma, on nie będzie pamiętał. Nie? W ogóle drzewa odcinam tym kluczem.
Gościu tutaj biegnie jakiś. On dzwoni po policję, wal go!
Nie ma, nie dzwoni. A, faktycznie dzwoni. Faktycznie
Ej, ale mi zlagowało. Weź go bij cały czas, żeby on nie uciekł.
Biorę go. Biorę go, stary.
Sprzedajemy go?
<laughs> Co ty na to, stary?
Jest warty dwadzieścia tysięcy, to bierz go do samochodu.
Stary, bierzemy go, bierzemy go. Szybko, stary, szybko, stary, szybko, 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 szybko. Dobra, mamy go.
Ja, ja wszystkich umordowałem. Klikaj.
Kliknąć? <laughs> Tak? Ile jest? Kurde.
dwadzieścia ileś chyba.
Dobra, G G, nie?
pięćdziesiąt trzy tysiące tylko. Nie jest źle.
No, coś, nie?
Dobra, ja bym chciał spróbować bank.
Bank mówisz? Bank jest ciężki.
Nie wiem, dlatego bierzemy ten taki najniżej gwiazdkowany.
A może kasyno?
Kas a, co, a, co, a co jest w kasynie?
No te giery, nie pamiętasz?
Nie.
To dawaj kasyno zróbmy. Tam chyba diament był. Dobra, ja też ready.
O kurwa, rakieta! Spierdalać!
Chodzio! Ha!
Pamiętasz, jaka jest taktyka? Tylko jeszcze drabinę trzeba wziąć.
Dobra, dobra, dobra.
Nie, czekaj, jump. Jak się bierze drabinę? O, mam, dobra.
Nie wiem.
I od drugiej strony trzeba iść.
Od drugiej?
No.
Albo trzeba zrobić pół pół.
Tam będą te przyciski wszystkie.
A, coś było.
I wal w drzwi od razu.
Dobra. Dobra, są otwarte. Nie wyważyłem ich, ale są otwarte.
Dobra, drabina, drabina leży. Chodź trochę dalej. Czekaj, czy nikt nie zauważy. Tam będzie dwóch gości max. Nawet nie wiem, czy tylko nie jeden. Jeden na pewno będzie.
A jak nie będzie?
Będzie na pewno. No dawaj, dawaj, gdzie on jest?
O, słyszałem.
Oj, stary!
Się wystraszyłem. Tylko...
Hmm?
Poszedł? Nie widzę go. On tu leży. Na kanapie po prawej.
Ej, dobra, ale po cichutku, po cichutku, po cichutku. Po cichutku, po cichutku.
Ale...
Na kucaku.
Czekaj, to trzeba go... Dobra, uciekaj, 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 uciekaj.
Na kucaku.
Uciekłeś?
Tak, no tak, to jest to.
Trzeba go, żeby on stamtąd w końcu poszedł, żeby on tam nie leżał cały czas.
Na kucaku można iść, no. Man.
Dobra, poszedł, poszedł, poszedł. Tak, poszedł. Dobra, zamknął drzwi, to poczekaj, bo jeszcze on będzie tamtędy jeszcze szedł, wiesz o tym, nie? Tędy zawsze chodzą.
No, coś było.
Zaraz sobie tylko tutaj światło zapalimy. Nas interesuje tylko safe, nie?
Ej, zobacz to to. Zobacz, ile to warte jest.
dwadzieścia pięć. O, zapalił, zapalił. O, jest tam.
No, no, tam jest, tam jest. Bierzemy to?
Nie chce mi się, nie marnuj na to ten. Ale bo ty masz... Nie, ja na to nie, nie chcę marnować czasu.
Dobra, no można iść już.
Dobra, ja biorę drabinę do środka.
Aha.
<gasps> Uważaj!
Gdzie? A! Jezus Maria.
<laughs> Sorry.
<laughs>
Po co on tam wszedł?
Nie wiem, może tam wchodzę. Uwaga, uwaga, uwaga.
Co on się tak kręci jak...
Dobra, poszedł, poszedł, poszedł. Dobra.
Dobra, gdzie są przyciski?
Ja zamknę to na szczęście. O kurde, Patryk!
Znowu?
Nie.
<laughs> Co za pajac?
O, zamknij to.
Tu jest kamera. O nie! Mamy ślizgawkę znowu! Pomocy!
Close. Co stary? Aha, to.
No nie! O, dobra.
Ej, stary, zepsuło mi się to.
O Jezu, on tu jest, on tu jest.
Gdzie, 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 gdzie?
Tam jest, czekaj, bo zgasił światło.
Ej, zepsuło mi się już to, ten otwieracz.
Po co tyle razy klikałeś w to? Ja go mam.
Aha, bo ja go wyrzuciłem.
Trzymaj.
Gdzie?
Czemu się tak kręci?
Gdzie ty go wyrzuciłeś, stary?
Niespokojnie. No pod ciebie gdzieś.
Ej, stary, uwaga! Alert.
Wal go na łeb!
Gdzie on jest?
Wal go, biegnie do swoją stronę.
A!
Dobra, ja... Za, zamykamy go u, u, u niego w tym, bierz go. Bierz go.
Grab, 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 grab.
Bierz, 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 bierz. Zamkniemy go gdzieś tu.
W kiblu go zamkniemy.
W kiblu.
A tutaj przygotuję już jakieś biurko.
Dobra, to lubię.
Żeby się nie ocknął. Tutaj masz biurko, tu masz otworzone. W kiblu jak, jak go, przy, go przy, przygnieciemy go tymi. Pchaj go szybko i wyłaź od razu, jak go puścisz. Dobra. Puszczaj go. Zamknij drzwi. To on... Nie, dobra, trzeba tutaj, trzeba mu to zamknąć wszystko. Zostaw, zostaw, ja, ja go ogarnę.
Dobra.
Czemu te drzwi się nie... Wstaję. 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 Wal go jakby co.
<laughs> Jezus Maria.
No, dawaj, dawaj. Dobra. Czy te drzwi się mogą zamknąć?
Nie wiem. O stary, co to było?
Dobra, biorę biurko.
<laughs> Tam leży chłop. <laughs> Dobra. To, się- to się zamyka?
Nie wiem. Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Dobra, git.
Bo się to blokuje, jak to tutaj jest... Zostaw, ja to zrobię, dobra? Zostaw, zostaw, zostaw to wszystko.
Sorry, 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 sorry. Dobra, tu z młotkiem jakby co?
Znowu wstał. Nie ma co zrobić. Stoi! <laughs> Dobra.
<laughs> Jak N P C trochę.
Dobra.
W sumie to jest N P C.
Idę, pilnuj go, ja idę po biurko.
Co on robi? Stary, co on robi?
Patrz co mam.
Jakby się bał.
Patrz co mam.
Patrz. Jakby się bał. Dobra, git. Chyba nie ucieknie.
Czekaj, nie, nie, ja wolę to tak bardziej szczelnie. Ja się boję, że on ucieknie po czasie. Dobra.
Ej, tu można wbić. Tu można na spokojnie wbić. Masz to...
Ale, ale, ale alarm się włączy.
Nie, nie włącz się, bo tu jest górą. Chociaż... Od drugiej, od drugiej, od drugiej strony. Od drugiej. Chociaż bo tam nie ma laserów.
Od drugiej, rzeczywiście, tylko trzeba safe i tak otworzyć, wiesz o tym.
No tak, w sumie. Dobra, ja tam wejdę, ja tam wejdę, słuchaj. A ja nie mam klucza.
Tylko teraz smaszuj drzwi. Żeby nie marnować tych.
Dobra, zesmaszowałem.
Musimy otworzyć ten safe, nie? Mam jedną, mam, mam jeden przycisk.
Dobrze, to dobrze, to dobrze. Z ilu tam? Z trzech chyba, nie? Było.
Mam jakiś kluczyk ty w ogóle. Wezmę go ze sobą, może się przyda.
Ej, tu karta B, karta B, karta B.
Karta B, stary, karta... Nie! Dobra.
On tam siedzi? Ja będę patrzył tu. Siedzi.
Dobra, dobra, dobra.
Mam kartę U.
U?
Mhm. Zablokowaliśmy chłopa. Trzeba znaleźć te T, bo ja nie wiem, gdzie ten.
Szukam karty.
Szukaj przycisków.
Eee, mam kasę, mam kasę. Mam kartę R.
A B? O.
Jestem. Tutaj nie ma, nie?
Mm-mm. On nie wyjdzie chyba stąd. A co jak przejdziemy przez to? Co się stanie?
Przez to.
Przez to.
Alarm się wyłączy albo ten. Nie, coś. Mam klu-, mam ten, mam, mam. Wciskałeś?
Mhm. Problem tkwi w tym, że nie wiem, gdzie jest reszta.
Ej, mam coś tutaj. Coś pod tym było. Dwa klucze jakieś.
To bierz, bierz, bierz jeden, no.
Dobra, wezmę dwa w razie czego.
Mamy jeden już ten.
Ej, jakby co to dom obok e, toalety tam. Tu tam jeden.
Mm, a może do tych drzwi jest?
Do których drzwi?
No, do tych tam, gdzie... No bo jak otworzyć te drugie drzwi tam, gdzie nie ma laserów?
Karta B.
Nie da, ale ja się, ja bym chciał przez to przejść.
Karta B. Trzeba.
Wiesz, ile tam jest gotówki? Tylko gdzie jest karta B?
To się by to jakoś...
Ty, a jak ona, ona jest w pomieszczeniu tam, gdzie ten gościu siedzi?
<laughs> Hej, no problem.
<laughs>
<laughs>
No tam pójdę zobaczyć może do niego.
Mam kartę T.
A tych drzwi nie rozwalę, nie?
Nie, też próbuję.
Ty, rozwaliłem je przecież!
Co ty gadasz?
No!
Hmm? A ja próbowałem? Nie udało się.
Dobra, yy, to tak. Bierz, ja ci tutaj wszystko przygotuję, nie wzięliśmy sobie tych torebek.
Ja mam.
Masz?
Mam.
To bierz gotówkę i to trzeba zabrać. I trzeba będzie jakoś otworzyć safe.
No to te klucze trzeba, nie?
Ale one będą na pewno gdzieś.
Znaczy nie klucze, tylko...
Tu jest jeszcze złoto.
Mm, to pewnie fake, no ale weźmę.
Weź, no.
Przyciski.
Szukam przycisków właśnie. One mogą być też z... O, mam je, kolejny.
To dobrze. Jeszcze jeden.
Mam.
Mm, masz?
Przypadkiem znalazłem, tak.
Jest, otwiera się. Wbijamy.
Jest tu jakieś światło?
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
No tylko...
O! Przepraszam za to, widzowie. Ej, Patryk, ja to... Mm, ja to, ja to wszystko wypakuję, dobra? Dobra?
pięćset tysięcy!
Biorę to.
Dobra, ja tylko tutaj tego trochę jest.
Ja złoto biorę. Znaczy, no, złoto.
Mm, to ja będę brał obrazy w takim razie, że tu, Jezu, ile tutaj tego jest, chłopie.
Szkoda, że nie mamy... Chociaż możemy na parę razy iść, nie?
Tak! Nie bierzemy na raz tego.
Dobra, mi już nie ma miejsca.
Czekaj, ten stół trzeba
Wezmę jeszcze e, walizkę po drodze. Widzowie, ja was tym nie będę zanudzał, więc po prostu dam wam timelapsa.
Mhm. Obraz mi się zbagował w ziemi.
Ja to już ziemi, stary.
O, dzięki.
Jeszcze mamy jedną kasę. To jest jeszcze laptop.
Ale ile jest time? Ile jest? Ten?
Więc widzę, że my już jesteśmy po całym obrabunku. Już tutaj mój brat wraca. Zaraz będziemy go widzieli. Uwaga, uwaga. Już blisko. Tu, tu, tu. <laughs> Dobra. Spoko. <laughs> Jak idziesz. Dobra. My już wracamy do chaty. I zobaczymy, ile to wszystko będzie warte. Mam nadzieję, że trochę dużo, no? Bo tutaj mamy mnóstwo rzeczy, no.
Ja obstawiam pół miliona.
Ja obstawiam dziewięćset tysięcy mam.
osiemset pięćdziesiąt dwa tysiące.
A ja mam dziewięćset.
A ja mam osiemset pięćdziesiąt dwa.
Ja mam dziewięćset pięć.
Tak?
No!
Jesteś pewny?
<laughs> Co to jest?
Zupa chińska.
A. Dobra, widzowie, więc to by było na tyle. Jak wam się materiał spodobał, zostawcie łapę w górę. Na piętnaście łapek robimy part dwa. No to co? Ja się żegnam. Cześć, strzała. Narka.